Witam was wszystkich e, na nowym filmie, na którym pokażę wam e, moją nową inwestycję. Jak widzicie, trochę pieniędzy mi ubyło, ale jeszcze sekunda dla pana sponsora GamerPay. Jeżeli chcesz sprzedać skiny za prawdziwe pieniądze lub kupić je w okazyjnych cenach, to zapraszam cię. E, link w przypiętym komentarzu. I teraz następujące fakty przed nami. Dokonałem inwestycji. Jak widzicie, trochę pieniędzy mi tutaj uciekło z konta, ale o to chodzi właśnie w inwestowaniu. Pierwsze co, bo to jest bardzo ważne, nie namawiam nikogo do e, reprodukowania tej inwestycji i do jej powielania i wydaje mi się, że powielanie bezmyślne tej inwestycji to skrajny debilizm. Nie ma nic głupszego niżeli powielanie tej inwestycji, którą ja teraz zrobiłem i liczenie na to, że ona po prostu odda. Ryzyko jest ogromne, tak mi się wydaje. Yy, ale też moja pewność co do tego, że to się może udać, jest dosyć duża. W sensie to jest moja pewność, nie mówię o tym, żeby to była też wasza pewność. Zastanówcie się, przetwórzcie to na swój umysł i jeżeli to nie siądzie, nie miejcie do mnie żadnych pretensji. Ja wam mówię, od razu, wychodzę z prawdą. Nie wiem jak będzie, nie jestem wróżbitą, po prostu uznałem, że chcę w coś włożyć pieniądze <laughs> i, i tyle. Tak samo jak ty włożysz te pieniądze, tak samo ja w tym momencie sobie w to zainwestowałem. Taki wstępniak. E, mam nadzieję, że e, będzie on trochę was dystansował od tego, żeby na chama taką inwestycję moją powielać. W co włożyłem? E, jak sami wiecie, e, autografy dwa tysiące dwudziestego drugiego zaczynają swoją sporą ekspansję. E, Supply zmienił się o no, tak naprawdę pięćdziesiąt procent w ciągu nocy, co jest naprawdę bardzo powalonym wynikiem. E, oczywiście nie jest to ekspansja, która się nie zatrzyma, tak mi się przynajmniej wydaje, ale tendencja, jaką nakreśliła, e, nakreślił ten pojemnik, jest całkiem jasna e, i wydaje mi się po prostu, że nie głupim pie-, e, było, że wczoraj dokupiłem sobie ich jeszcze trochę. Do-, dokupowałem je na Buffie. Mm, tam kosztowały, mm, trochę mniej, e, także akurat miałem tam pieniądze, to sobie włożyłem elegancko w kapsuły. Mm, no i co mogę więcej powiedzieć właściwie? Jak wiecie, istnieje coś takiego na rynku Steam jak FOMO, yy, które mniej więcej polega na tym, że jeżeli kapsuła, e, leci do góry, to najbardziej pożądane rzeczy z tej kapsuły też lecą do góry, a w przyszłej kolejności te, które są mniej pożądane, też siłą rzeczy muszą lecieć do góry. Między innymi FOMO zadziałało n-, na Challengerach ze Sztokholmu, gdzie podbijało, mm, kapsułę samą w sobie Mouse.
A potem cena kapsuły podbijała między innymi takie naklejki jak Heroic, gdzie to FOMO udało się w miarę dobrze uchwycić. Ja, jak sami wiecie, dosyć dużo pieniędzy sobie powkładałem w te e, kapsuły, tak, mam ich nakupionych dosyć po... E, niektóre z nich nie są moje akurat, ale no to dlatego teraz tak sobie dokupowałem na moje konto. I tutaj widzicie moją inwestycję w FOMO. Mamy Arta, bardzo ciekawa naklejka, mm, która też została trochę zbesztana, jeżeli chodzi o Rio. E, no też w sumie zawodnik, który jest w Furii, czyli w najpopularniejszej drużynie z e, Ameryki, mm, oczywiście południowej. Mamy na, Fane, Nafaniego, czyli zawodników tutaj z Cloud nine, tak samo jak Hobbita oraz Axila. E, te inwestycje są trochę pod to, bo wydaje mi się, że Cloud nine jest najlepszą drużyną, jeżeli chodzi o hype, jaka tylko i wyłącznie jest w legendach. Nie sądzę, żeby była jakakolwiek inna, która jest w stanie temu sprostać, stąd taka decyzja. Wolałem się nie bawić w jakieś nipy, fejzy, które są zduplikowane, ewentualnie w jakieś heroic, bo to są po prostu rzeczy, które nie trzymają aż tak wartości i są bardziej pod długoterminowe FOMO, a ja chciałem to zrobić pod te rzeczy, które w pierwszym rzędzie dostaną. Zastanawiałem się jeszcze nad Copenhagen Flames, a potem uznałem, że i takich mam bardzo dużo, między innymi Roeja i jeszcze Nikodoza, więc to też było coś, co mi się mm, trochę nie za bardzo opłacało. Zastanawiam się jeszcze nad na przykład dokupieniem Huxiego, ale może się już od tego zdystansuję i najwyżej sobie będę pluł w brodę, a i tak jeszcze trochę mi Huxiego zostało, także to nie jest nic, co by mi jakoś bardzo mm, umknęło w tej całej y, drodze. Jeżeli chodzi o wzrost samych w sobie legend, no to wczoraj już o tym film robiłem, jak bardzo zwiększył się popyt na nie. trzydzieści jeden tysięcy kapsuł e, kupionych w dwadzieścia cztery godziny. Mm, bardzo ciekawa statystyka. I mm, trochę abstrahując od tego, chcę wam pokazać, co ja będę robił na Rio przez e, tą jedną rzecz. Wyobraźcie sobie, że rzeczywiście no, na Antwerpie popełniłem karygodny błąd. Przyznaję się, jestem, można mnie nawet nazwać mm, tak, tak typowo dla tego kanału, jebany debil. To bym ogólnie tak powiedział. Dlatego było uznałem, że kupowanie rzeczy na promocji będzie odpowiednim pomysłem, bo że te rzeczy po promocji raczej już sobie bardziej nie spadną i te najwyżej będą trzymały te wartości. Okazało się, że jednak nie. I że nie jest to tak proste i tak intuicyjne, jakby się mogło wydawać. Yy, przez co no, straciłem pieniądze i się nauczyłem jednej bardzo ważnej rzeczy. Gdybym ja z tą wiedzą, którą mam teraz, bez znajomości statystyk Antwerpu, załóżmy, Antwerp zaczyna się, nie wiem, co się z nim wydarzy, znowu mamy nowy event, tak jak Rio właśnie.
Nie wko-, nie włożyłbym pieniędzy w Antwerp pod żadnym pozorem w momencie, kiedy będzie promocja. Tak samo nie zrobię nic z Rio. Nieważne, czy będzie hype na jakąś naklejkę, czy będzie bardzo pożądana, czy jakaś drużyna będzie świetnie grała, czy będzie jakaś akcja chora. Nie, nie włożę nic w te na-, naklejki przed zakończeniem się promocji. Bo potem się okazuje, że takie rzeczy się dzieją, że na przykład HooXi gdzieś weźmie, będzie hypowany, e, potem się nagle okazuje, że, e, wiecie, na, no nagle się ludzie budzą z tego, że ej, bo ten art to jednak fajną ma naklejkę, potem się okazuje, że taki Simple to jednak nie wygrał tego Majora, więc w sumie jego naklejka też jest tylko i wyłącznie w tej kapsule. E, potem się nagle okazuje, że jakieś Copenhagen Flames się w ogóle nie dostanie, więc te naklejki stają się rare, e, wiecie, no i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I to są rzeczy losowe, które pomimo wielkiego supply'u widocznego na, e, promocji nie dało się przewidzieć. Dopiero po promocji, e, supply legend się trochę bardziej ustabilizował, aczkolwiek nie wydawał się on aż tak zachęcający. I dopiero po czasie, kiedy te wszystkie rzeczy się skalowały, kiedy legendy jako same w sobie budowały na siebie wielki hype i FOMO z legend przechodziło na dużo mniej zaopatrzony przedmiot, jakim były w tym momencie autografy, no to doszło do tego, do czego doszło. Więc będąc w swojej skórze z wtedy, nie zrobiłbym żadnej inwestycji, tak samo zrobię z Rio. Dopóki nie zobaczę, że jakiś przedmiot jest w tej samej sytuacji, w której teraz są legendy, po prostu nie będę w nie wkładał pieniędzy. Dalsze FOMO. Eee, jak sami wiecie, na Sztokholmie FOMO występowało, e, bym powiedział, w bardzo szerokim tego słowa znaczeniu. Nie było to jedynie FOMO na garstkę przedmiotów, które potem, e, skutkowały wybiciem się jednej kapsuły, a potem kapsuły zaczęły mieć swoje FOMO, ponieważ po kapsule Challengers zaczął być popyt na kapsułę Contenders. I właśnie to jest też ciekawy punkt, do którego można się odnieść. W momencie, kiedy wpiszemy sobie dwa tysiące kapsule, zobaczymy kapsuły. I w momencie, kiedy zobaczymy sobie Contendersów, które jednak jakoś bardzo drogie nie są, jak widzicie, ja sobie tu mam wystawianych, zobaczymy nagłe, y, skoki ich wartości. Może ja sobie je pościągam, ale to sobie ściągnę akurat jak, y, tutaj, mm, no, s-, no ściągnę sobie je po prostu po filmie, o. Y, zobaczymy też, że te wszystkie rzeczy się trochę ze sobą napędzają. I ciekawi mnie, czy ten skok wartości legend będzie miał rzeczywiste przełożenie na contendersów lub challengersów, ponieważ jak możecie zauważyć, e, co jak co, ale rzeczywiście jest to wyskok, e, może nie równomierny, nie zgodzę się z tym, że jest równomierny, oczywiście i mam nadzieję, że nikt inny, ale jest on, e, przyporządkowany do wszystkiego, e, z tego typu, tak jak w sensie każdy przedmiot typu autografy z Antwerpu, poza czempionami, bo to inna bajka, zaczyna powoli łapać yy, wyższe wartości. Także jest to akurat coś ciekawego i mamy tutaj kolejny przykład FOMO, które może rzeczywiście przynieść jakiś skutek. Jeszcze raz mówię, nie polecam duplikować tej inwestycji. Jest to bardzo duże ryzyko, do którego ja też jestem gotowy ze względu na to, że robię kanał na YouTubie i podejmowanie takiego ryzyka zwyczajnie mi się opłaca. Wy myślcie swoimi głowami, nie myślcie w kategoriach tego, co ja robię, ponieważ po prostu narażacie się wtedy na stratę z, no, tak jakby tego samego powodu, z którego ja. Ja jestem tę stratę przetrwać i nie życzę wam tego, żebyście też musieli taką stratę przetrwać. Więc to by było na tyle. Dziękuję za oglądanie. Pamiętajcie o GamerPayu. Mają fajną ofertę, gdzie dostajecie bonus yy, przy obróceniu kwotą trzydziestu pięciu euro. Także wydaje mi się, że akurat będzie to dla was całkiem miłe. Trzymajcie się i hej.